Przystępujemy teraz do uroczystego ślubowania klas pierwszych. Prosimy o wystąpienie uczniów klas pierwszych, a panią dyrektor o przeprowadzenie i przyjęcie ślubowania.
Baczność. Do ślubowania. Czy ślubujecie aktywnie i odpowiedzialnie uczestniczyć w zajęciach dydaktycznych i w życiu szkoły?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie szanować i kultywować jej tradycje?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie wzorowo wypełniać swoje obowiązki i zdobywać jak najlepsze wyniki w nauce?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie przestrzegać zasad i norm zachowania godnego ucznia Zespołu Szkół Prywatnych nr 1?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie dbać o wspólne mienie, porządek i bezpieczeństwo w szkole?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie z szacunkiem i kulturą odnosić się do nauczycieli, pracowników szkoły oraz koleżanek i kolegów?
Ślubujemy.
Czy ślubujecie dbać o pozytywny wizerunek szkoły i godnie ją reprezentować?
Ślubujemy.
Po ślubowaniu. Kochani, oficjalnie witam Was w gronie uczniów Liceum Ogólnokształcącego dla Młodzieży oraz Technikum Informatycznego w Stargardzie. Wielkie brawa i przestrzegajcie, przestrzegajcie proszę tych zasad, o których mówiło Wasze ślubowanie. Wielkie dla Was brawa. Witamy.
Lubiła róże i śpiewała jazz. Wiecznie nie w swojej skórze pytała, jak to jest. Zanurzona w marzenia, gdy wkładała dres. Mówili tak w telewizji, trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak.
Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat. On lubił się włóczyć po mieście co dzień, na pamięć ulic się uczyć, przyjacielem cień. Mieszkanie nieduże i kredytów 5, bez windy na samej górze, uśmiechnięty szef.
A gdyby na parkiet ktoś porwał go choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak.
Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój
Wróci szary świat, no.
No tańcz, potem powróci mój
Wróci szary świat, no.
No tańcz, potem powróci mój szary świat.
Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak.
Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat.
Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat.